Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o kryzysie i odbudowie państwa polskiego. Czego dowiemy się na lekcji? Dowiemy się, na czym polegał kryzys państwa polskiego w pierwszej połowie XI wieku, poznamy ziemie wchodzące w skład państwa Kazimierza Odnowiciela, poznamy przyczynę upadku rządów Bolesława Śmiałego. Zaczynamy od kryzysu państwa pierwszych Piastów. Po śmierci Bolesława Chrobrego królem Polski został w 1025 roku jego młodszy syn Mieszko II. Jego żoną była księżniczka niemiecka Rycheza, siostrzenica cesarza Ottona III. Nowy król początkowo kontynuował politykę ojca, toczył walki z cesarstwem, starał się wzmocnić państwo i kościół. Wkrótce jednak stanął naprzeciw połączonych sił cesarstwa na zachodzie i Rusi na wschodzie. W 1031 roku Polska nie zdołała odeprzeć ataku obydwu tych państw i utraciła Milsko, Łużyce oraz Grody Czerwieńskie. Trudną sytuację Mieszka II wykorzystał jego starszy brat Bezprym. Udało mu się przejąć władzę, zmuszając Mieszka II do ucieczki z kraju. Bezprym zrezygnował z koronacji i odesłał insygnia królewskie cesarzowi. Insygnia królewskie to oznaka władzy królewskiej, a więc korona, berło oraz jabłko królewskie. Wkrótce jednak Bezprym został zamordowany, a Mieszko II powrócił do kraju i ponownie objął władzę. Mimo to nie odzyskał utraconej korony, musiał też uznać zwierzchnictwo cesarza. Odesłanie insygnii królewskich wiązało się z tym, że w przyszłości kolejny kandydat do tronu polskiego będzie musiał uzyskać poparcie osoby, której te insygnia królewskie zostały odesłane, a więc w tym przypadku niemieckiego cesarza. Upadek państwa. Mieszko II zmarł w 1034 roku, był pierwszym wykształconym władcą polskim, znał język grecki i łaciński. Po jego śmierci pogłębił się zamęt w kraju. Doszło do buntu możnych oraz zrywu ludności, która chciała przywrócenia pogaństwa. Doprowadziło to do oderwania się od Polski Mazowsza oraz Pomorza Gdańskiego. Syn Mieszka II, książę Kazimierz, uciekł z kraju, by ostatecznie znaleźć schronienie w Niemczech. Sytuację tę wykorzystali Czesi, którzy w 1038 roku spustoszyli Wielkopolskę, zniszczyli doszczętnie Poznań i Gniezno, z którego wywieźli relikwie świętego Wojciecha. Ponadto przyłączyli do swojego państwa Śląsk. W wyniku tych wydarzeń państwo oraz organizacja kościelna na ziemiach polskich praktycznie przestały funkcjonować. Kazimierz Odnowiciel. Cesarz był zaniepokojony wzrostem pozycji Czech, które zdobyły część polskich ziem. Dzięki zabiegom swojej matki Rychezy książę Kazimierz uzyskał od cesarza pomoc zbrojną. Najprawdopodobniej w 1039 roku książę Kazimierz na czele 500 ciężko zbrojnych wojów powrócił do kraju i zdobył Wielkopolskę oraz Małopolskę. Główną siedzibą księcia stał się Kraków, który odtąd zaczął odgrywać rolę grodu stołecznego w miejsce zniszczonego Gniezna.
W następnych latach Kazimierz odzyskał też Mazowsze i Pomorze Gdańskie oraz odebrał Czechom Śląsk. Książę stłumił bunty ludności i przywrócił na swoich ziemiach chrześcijaństwo, odbudował polskie biskupstwa, kazał wznosić nowe kościoły. Chociaż nie odzyskał korony królewskiej ani zdobyczy Chrobrego, w dziejach zapisał się jako władca, który odbudował państwo polskie. Dlatego też nazywany jest Kazimierzem Odnowicielem. Kazimierz Odnowiciel pojął za żonę siostrę władcy Rusi, Dobroniegę. Dzięki zawartemu w ten sposób sojuszowi i wsparciu zbrojnemu udało mu się odzyskać wspomniane wcześniej Mazowsze i Pomorze Gdańskie. Bolesław Śmiały. Po śmierci Kazimierza Odnowiciela władzę przejął jego najstarszy syn Bolesław Śmiały. Dążył on do umocnienia pozycji państwa polskiego oraz uniezależnienia się od sąsiadów. W tym celu podejmował wiele wypraw wojennych, walczył z Czechami, odzyskał od Rusi Grody Czerwieńskie. Swoje cele realizował również na drodze dyplomacji. Między innymi włączył się w konflikt między papieżem Grzegorzem VII a cesarzem Henrykiem IV o inwestyturę. Bolesław Śmiały poparł wówczas papieża, dzięki temu za jego zgodą przywrócił arcybiskupstwo w Gnieźnie i w 1076 roku został koronowany na króla Polski. Mimo licznych sukcesów władcy wybuchł przeciwko niemu bunt możnych wspierany przez biskupa krakowskiego Stanisława. Możnowładcom przeszkadzała silna władza króla, Bolesław stłumił bunt, a biskup Stanisław został skazany na śmierć. Wydarzenie to wywołało takie oburzenie, że Bolesław musiał w 1079 roku uchodzić z kraju na Węgry. Tam po paru latach zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Tutaj warto wspomnieć, że biskup Stanisław to nikt inny jak zwyczajny zdrajca, który sprzeciwił się królowi. Stanisław przyszedł na świat w 1030 roku, a już w 1071 roku został biskupem krakowskim. Uznaje się go za przywódcę lub uczestnika buntu przeciwko królowi Bolesławowi Śmiałemu. Według zapisków kronikarzy miał ponieść hańbiącą śmierć polegającą na odcięciu członków, rąk, nóg, nosa i uszu. Z powodu męczeństwa wkrótce zaczął rozwijać się jego kult. W 1253 roku papież zaliczył go w poczet świętych Kościoła katolickiego. Jako dowód świętości podawano cud pośmiertnego zrośnięcia się ciała duchownego. Powstała wówczas idea, że w podobnie cudowny sposób zjednoczą się polskie ziemie. Biskup Stanisław zginął jednak nie w wyniku rozczłonkowania, a od uderzenia w tył czaszki, co wykazały badania przeprowadzone w latach 60. XX wieku, co też pokazuje, ile warte są wszystkie opowieści związane ze świętością biskupa Stanisława. Bolesław Śmiały nazywany także był Szczodrym, król był bowiem niezwykle hojny dla kościoła oraz dla wspierających go osób. Dopiero kilka wieków później zaczęto Bolesława określać przydomkiem Śmiały, zapewne ze względu na śmiałe rozprawienie się ze spiskowcami. Tutaj głównie chodzi pewnie o biskupa Stanisława. W obrazie widzimy, jak biskup Stanisław rzuca klątwę na króla Bolesława Śmiałego. Dziękuję za uwagę.